Cześć wszystkim, fajnie, że tu zaglądacie. Dzisiaj pierwsza z trzech wersji mieszkania, które sam rysowałem dla inwestora po to, żeby wybrał sobie tę najlepszą dla niego, ale rysowałem te rzuty na tyle dawno, że dzisiaj chcę spojrzeć na nie świeżym okiem i je ocenić, zobaczyć, co mi się podoba, a co budzi moje wątpliwości. No to zaczynamy! To na początku włączmy sobie podział na pomieszczenia i metry kwadratowe. Mamy tutaj dwa pokoje na sześćdziesięciu czterech metrach kwadratowych. Jeśli porównacie to do mieszkania sprzed kilku odcinków, to gdzie tam dwupokojowe mieszkanie miało trzydzieści cztery i pół metra, no to tutaj wydaje się to bardzo wygodne mieszkanie, bądź wręcz nawet luksusowe do projektowania. No ale takie, takie jest zapytanie, więc sprawdźmy sobie, co nam się tu podoba, a co mniej. Do mieszkania wchodzimy tutaj i pierwszy plus to jest spora nisza na szafę do zabudowy. To jest plus, no bo fajnie sobie tą szafę chowamy i mamy dużo miejsca. Minus natomiast, i taki znak zapytania, to jest to, że no, wchodzimy do mieszkania i od razu mamy ścianę, czyli takie ciemne pomieszczenie, taką granicę. Oczywiście możemy sobie starać się to jakoś niwelować, nie wiem, robiąc tutaj lustro, no ale nie jest to po prostu najfajniejsze, optymalne rozwiązanie. Jeszcze taki mały plus to to, że za drzwiami możemy sobie przywieszać rzeczy, nie wiem, jakoś tak, tak po prostu wchodząc, nie wiem, lekki jesienny płaszcz sobie wieszamy wygodnie, więc to też jest plus. Szkoda tylko, że no, pomieszczenie jest takie zamknięte, dosyć ciemne. Teraz chciałbym od razu wejść do sypialni, bo to, co mówiłem, że jest fajne, że mamy schowaną szafę w niszy w przedpokoju, tak tutaj jest dokładnie odwrotnie, bo tak naprawdę wchodzimy do pomieszczenia i tak naprawdę no, ja tę przestrzeń całą rozumiem jako tak naprawdę taki no, korytarz w środku y, pomieszczenia. Nie lubię takich rozwiązań, uważam, że to jest w jakiś tam sposób strata przestrzeni. A jak już wejdziemy, no to mamy w sumie bardzo ustawną, bo dużo miejsca mamy dookoła na obchodzenie. Mamy szafę, duże okno, więc tak naprawdę cała sypialnia dla mnie jest ok. Szkoda tylko, że trochę tracimy tutaj miejsca. Tak chcę zaznaczyć bardzo szybko, bo czasami w komentarzach się coś takiego pojawia. Tutaj mamy szafkę nocną, tutaj mamy szafę, którą musimy otwierać. No i jest jakiś konflikt, trzeba to będzie rozwiązać, ale no przypominam, że jesteśmy na etapie bardzo wstępnym oceniania jakichś takich pierwszych pomysłów, koncepcji na mieszkanie. Na pewno się ta, da się to rozwiązać na przynajmniej kilka sposobów, więc na razie to zostawiamy. Przejdźmy teraz do przestrzeni dziennej, czyli kuchnia, salon, jadalnia. Zacznijmy od kuchni. To jest układ, jeden z układów, który uważam za wydajny, dobry.
To jest tak, że tutaj mamy wysoką zabudowę, lodówkę i oprócz tego półtora modułu na, na też szafy czy, czy jakieś po prostu wysoką zabudowę, która jest wygodna i pojemna. I mamy też ten duży blat, który no, wszystko się tu mieści, plus właśnie ta główna przestrzeń robocza jest duża, wygodna. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę i czy to w ogóle jest jakby czytelne z rysunku. Tutaj mamy tą wysoką zabudowę, a tutaj blat nam wchodzi w taką niszę. Oczywiście to jest miejsce, w którym nie będziemy pracowali, ale jest to dobre miejsce yy, na przykład na małe A G D, na jakieś sokowirówki, na kawiarki, na blendery. Możemy sobie tutaj zrobić gniazda wtykowe i po prostu mieć taki jakby otwarty schowek na te wszystkie e, potrzebne urządzenia w kuchni. E, Oprócz tego mamy tutaj jeszcze taki regał, wchodzi tutaj, on się ciągnie przez całą tą przestrzeń, łączy ją. Oczywiście w tej części to nie musi być regał na książki, raczej na jakieś tam ładne elementy związane z kuchnią, z gotowaniem. I teraz znak zapytania. Znak zapytania wiąże się z tym przejściem, bo ono jest dosyć wąskie. Z drugiej strony no, jest szersze niż standardowe drzwi, więc jak są zamykane kuchnie osobne z drzwiami, no to no tutaj mamy więcej miejsca na przejście, więc tak naprawdę z, będziemy mogli spokojnie przechodzić, nie wiem, z obiadem, niosąc, niosąc sobie rzeczy do, do, do jadalni, ale faktycznie jest tu jakaś y, węższe takie gardło. No, bardzo łatwo będzie to zniwelować po prostu kupując, dobierając inną kanapę. Można sobie po prostu kupić dużo, dużo węższą kanapę, zrobić taki półnarożnik i wtedy mieć po prostu otwartą tą przestrzeń. Ta kanapa została zaprojektowana, zaproponowana taka po to, żeby jakby, bo to jest naprawdę duża kanapa, taka, żeby była pełnoprawna kanapa dla dwóch osób w dwie strony. Albo sobie siedzimy tutaj i patrzymy przez okno, albo sobie siedzimy tutaj w dwie osoby i patrzymy w stronę telewizora. Tak naprawdę dla mnie to jest przestrzeń na plus i rozwiązanie na plus, a już jest kwestią indywidualnej decyzji inwestora, czy, czy właśnie będzie ją skracał, żeby powiększać to przejście, czy nie. Teraz loggia. Loggia to jest niewątpliwy plus, bardzo fajnie mieć taki balkon. To, na co zwróć, powinniście zwrócić uwagę, co jest też jakby plusem, to jest proporcje tego. Tu jest, jak patrzę, pewnie jakieś tam sto dziewięćdziesiąt centymetrów, a to znaczy, że mamy spokojnie tutaj sobie możemy postawić jakiś stolik, krzesła, jeść tutaj sobie śniadania czy lunche, więc na pewno na plus. Sama jadalnia, fajnie, że ma duże okno i wydaje mi się, że ma takie wdzięczne jest wdzięczna do zaprojektowania takiego dekoracyjno-aranżacyjnego, bo ma wolne ściany, do których można czy coś przy, przywieszać, czy dostawiać delikatnego i myślę, że fajnie to może wyjść. Zostały nam dwa pomieszczenia takie pomocnicze. Wyłączę teraz te warstwy, łatwiej będzie nam to zobaczyć na czystym. Pierwsze to jest łazienka. Łazienka w pozytywnym słowa, w pozytywnym znaczeniu chcę powiedzieć, że jest taka upakowana, bo tutaj mamy niszę na duży prysznic. Oprócz tego mamy coś, co może się wydawać oczywiste, ale nie jest, bo nie zawsze mamy takie miejsca. Dwie szafki, jakieś tam niewielkie, ale dodatkowe szafy oprócz tego, co może być nad, nie wiem, geberitem, jakaś szuflada pod, pod umywalką i mamy jeszcze dodatkowe schowki. A oprócz tego sporo miejsca mm, po prostu w łazience na, na, na takie, na, nazwę to ruszanie się, więc dla mnie łazienka jest na plus. I na sam koniec pomieszczenie gospodarcze. Dla mnie ono tu też jest bardzo pozytywne, ponieważ można tu zmieścić pralkę, można tu zmieścić suszarkę, jest spora szafa gospodarcza. Jeszcze tutaj mamy właśnie ścianę, gdzie możemy sobie wieszać szczotki, mopy i tak dalej. I dla mnie jeszcze ważne jest to, że to nie jest sprawa wynikowa, bo tak czasami deweloperzy robią, że już nie ma co tam zrobić, bo jest, nie wiem, głęboko w mieszkaniu, nie dochodzi światło, więc po prostu tam wynikowo jest wstawiana garderoba. Tylko tutaj to jest jakby, może to być świadoma decyzja inwestora, bo tutaj bez problemu można by albo przedłużyć tą kuchnię i sobie otwierać tą przestrzeń dzienną, albo robić, nie wiem, dodatkowe toaletę W C, a tak naprawdę inwestor może się zastanowić, co najbardziej mu się sprawdzi i jednym z, z, z propozycji jest właśnie zamknięcie wszystkich takich brudnych, mokrych rzeczy właśnie w, w jednej przestrzeni. Dla mnie to jest na plus. Tak samo całe mieszkanie bardzo mi się podoba. To jest ta pierwsza wersja, najbardziej zbliżona do tego, co zaproponował deweloper. Dwie kolejne wersje będą, będą miały inne rozwiązania, więc zachęcam Was do porównywania i do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Między Liniami. Wy dzięki temu nie przegapicie nowych mieszkań i kolejnych odcinków, a mnie pomożecie zdobyć przychylność tajemniczych algorytmów YouTube'a. Jeśli spodobało Wam się dzisiejsze mieszkanie, zadzwońcie lub napiszcie, umówimy się na spotkanie. Ja bardzo chętnie przeanalizuję je dla Was jeszcze głębiej, albo wybiorę jakieś inne lub po prostu zaprojektuję wnętrze Waszego mieszkania. Do zobaczenia!